To się nagrywało? Kamera. Akcja.
Bo jest Angularz?
Powiedz akcja.
Akcja.
Akcja. No, to zaczynamy. Następny wyjazd. Wyjazd teraz do... Gdzie jedziemy, Rudy? Do Łomży.
Do Łomży.
Jedziemy grać z Łomżą. Albo z Kielcami. Przywitajcie się ładnie wszyscy. Cześć! Stolik do Makao rozłożony.
Cześć Witek!
Czekaj, nie widzę. Co chcesz? Zdjęcie, z, zdjęcie z brokułem. Dobra, zrobię ci zdjęcie z brokułem, czekaj. Te pyszne, o! Truskawka na torcie. Ostatnio na, ostatnio na filmie Mariusz mówił, że chciałby ten, trochę większe busy, no to dostał. Mariuszek, ostatnio chciałeś większego busa, ten ci pasuje?
Tak, ale gwiazdek nie ma.
Ale jakiego pieska masz z tyłu fajnego, czy to lwa, pa.
No, bo my gdańskie lwy jesteśmy. To są węże.
Cały pojemnik.
To są węże.
To są węże.
Tutaj o. Trzeba se wtrafić.
Archiego namówił.
Zdecydowanie nie tak, ale...
Co nie tak? To...
Zdecydowanie nie tak.
A co, twoje to, że się znasz?
Nie, no na w końcu się nauczy grać na te węża. Na te kropeczki.
No i pokaż dalej, jak się w węża gra.
No, znaleźć najedzonego węża trzeba. To też będzie najedzony.
A skąd ty wiesz, że on jest najedzony?
No bo się tutaj wtedy na zielono musi.
A, jak się nadusi na ten. W zielonej mili widziałem, to może ten.
Tak. Tak, o i teraz patrz.
A gościu se na nogi to zakłada. No dobra, no.
Czekaj, czekaj.
Jak lubi.
Pyk.
Teraz tym pagerem trzeba coś, nie?
Pagerem i patrz. I znowu level nabijamy.
Pomoc techniczna. Rechis.
No wiem, no.
Pomagają naprawiać gry i w ogóle organi- organizmy i gry.
Dobra, gitara jest. Działa. Działa. E, w każdym razie polecamy re, Rechis.
A co to?
Rechis.
Rehabilitacja i e-sport.
Rehabilitacja i e-sport. Tu wyskoczy kwadracik Rechis gdzieś tu, o, a teraz jest tu, a teraz znowu tu.
Ty, ale mi to Krzysiu powiedz, gdzie trzeba nadusić.
No trzeba nadusić tu na dole, żeby był szary, a tu będzie czerwony, o, i se będzie latał. A tam na dole pod filmikiem trzeba, żeby szary był.
A nad naszymi głowami, nad naszymi głowami będą nasze Instagramy, zapraszamy.
I żeby, i żeby dzwoneczek był też naduszony. I wtedy będzie, będzie, będzie jego Instagram, o.
A w tym...
A tu będzie Krzysia.
Gdzie? Tu będzie Krzysia, dobra.
No.
Nie wszyscy wiedzą, ale Rudy jest właścicielem międzynarodowej korporacji.
I... Rudy, jak się ta twoja korporacja nazywa? Właśnie, ogólnie tak. Na zrzutka kropka p l będzie link do opisu na naprawę mojego Volvo. Link, link w opisie?
Link do opisu. Link w opisie tu na dole. Trzeba nadusić. I pomagajcie.
S M S o treści pomagam. Diety od brokuła, zawsze z nami. Wariatami.
Polecam.
Au, au. Au, au. Co to dzisiaj jest? Pyszny makaronik z pysznym mięskiem. Nie przybliżamy, bo...
Wydaje mi się, że jest to, że jest to szarpana wołowina w sosie a la gulasz ze świeżymi pomidorkowymi pomidor...
Bo, bo zoom się zepsuł. No wszyscy wiemy, o co chodzi. Te czerwone, te czerwone na zielonym.
Te czerwone takie, ale te mniejsze, nieduże.
No, na zielonym drzewie co rosną.
To takie, no, że zagraniczni w tą grę, co tam gramy, to Makao, to tak oszukują.
Trzeba coś zaznaczyć. No. Oszukują?
Oszukują strasznie.
<laughs> Gościowi coś powaliło. Gościu myśli, że w majtkach, że w chacie jest i na majtach lata gołych. Jak się kaszle? No! Torus Wybrzeże Gdańsk uczy i edukuje. <laughs> Gościowi się ewidentnie pomyliło, nie? Jedzie na mecz. Na gołych majtach. Bywa.
Czekaj, bukiet! No, no, don't put this, it's bad words.
Look at this. Ah, night vision. You want the camera from here?
<laughs> Nie.
Tak więc, proszę Państwa, zaczynamy sezon P G N I G Superligi. Zaczynamy, zaczynamy go w autobusie.
Lotto Ekstraklasy.
Czy jako widzowie, a jutro zaczynamy w Łomży. Czy w Kielcach?
Tak, w nie no, w Kielcach z Łomżą.
Ja, w Kielcach z Łomżą, no.
W Kielcach z Łomżą.
Żeby nikt nie pomylił. No, ale polecamy. Polecamy włączać yy, T V P Sport.
Emocje T V.
Emocje T V. Pewnie na naszym tym Facebooku coś, coś o tym będzie.
Tu jest.
Tu jest, o.
Tu jest y, logo.
I, i tak, i link w opisie.
I link w opisie, tak jest.
Idziemy jeść, w końcu idziemy jeść. Trzy dni podróży bez jedzenia, a my idziemy w końcu. I prezentacja zawodników Torus Wybrzeża Gdańsk. Daniel Leśniak, dzień dobry. Jacek Sulej. Krzysztof Komarzewski, żartowałem, oczywiście. Maciej Filipowicz i on, ten Kwidzyniok. Powarzyński, Jacho. Jerry G. Jenson. Człowieku, prezentacja jest, a ty patrz, jak ja prezentację robię zawodników. Chmieliniok. Rudy, ty już byłeś, nie wcinaj się w kadr. Leonardo Carmella P.
Dobry, co tam?
Ty, człowieku, a ty nie grasz. O, i on. I na końcu mamy kapitana. Nie, niedoszłego. Piękne okoliczności przyrody.
Prawie jak na Mazurach.
Rybki.
Karpie, amury, pstrągi.
Wszystko jest.
Wszystko jest.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
W mojej kuchni.
No pokaż kuchnię, a nie mnie pokazujesz. Tu mamy kuchenkę Huawei.
To się, to się kameruje?
Wszystko jest. Yy, aby zaparzyć kawę. Należy taki oto czajnik nalać takiej oto wody. No i co? I czekamy.
Teraz nasz kierowca najbardziej przypomina Michalka Hogana. Nie wiem dlaczego.
Hulk Hogan bez kitu. To jest on. Nasz polski Hulk Hogan.
Tak.
No i tu się schował broku.
Maciek ma długie ręce.
Tylko długie ręce.
Więc please, nie śmiej się ze mnie.
<laughs> Najlepsze deserki.
Podobno.
Mateusz, chcesz może?
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Diety od Brokuła.
Z pokrzywą.
Ty jaki mecz dziś oglądałeś?
Korona Kielce, G K S Jastrzębie.
I jaki wynik?
O, pierwsza liga.
trzy dwa dla Korony.
Na spokojnie.
Czy myślisz, że mają szansę wrócić do Ekstraklasy?
Nie.
Myślę, że muszą się bardzo starać. Ale Neptun Końskie też tam do, dobrze, dobrze gra.
O, polecam. Subskrybujcie kanał Neptuna Koński, jeżeli taki jest.
Po tym filmie.
Czwarta liga, czwarta liga, Neptunek. W naszej kuchni właśnie powstało drinki z palemką, proszę bardzo. Cyk. Tak można jeździć. No i co? I jesteśmy w Łomży. Albo w Kielcach. Kuba. Z Łomży czy Kielce?
Zdania są podzielone.
No właśnie. Dzień dobry, czy tu jest jakaś gala grana? Fame M M A.
Mogę ci zrobić, ja
O, czy to jest wyzwanie?
Fame M M A osiem. Chcecie tego? Bo ja nie. I właśnie o to chodzi, Mariusz, że ty chciałbyś, żeby to wszystko wyreżyserowane było, a to jest samo życie. Jak w trudnych sprawach.
Życie napisało ten scenariusz.
Dokładnie, tak jak Krzysiu mówi. Takie kino.
Dał sobie maksa.
Diskoteku. Proszę bardzo, jak się Mariusz bawi na Fame M M A. <laughs> Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym, dniu meczowym. Idę jeść. Hello. Jak wrażenia w tym mieście Łomży, mieście Łomży, a jednocześnie w Kielcach?
No jako tako po japońsku, nie?
A. Nic, nagrywamy po meczu. Mecz przegrany. Mecz walki.
Ale była walka. Było dużo czerwonych kartek.
Miejmy nadzieję, że kibice nie mają nam za złe.
Że jesteśmy tacy brutalni.
Że jesteśmy tacy brutalni, tak. No była walka, miejmy nadzieję, że w następnym meczu będzie... Walki będzie jeszcze więcej.
Szkoda, że nie graliśmy z drużyną z Kielc, tylko z Łomży.
Następny mecz będzie nasz. Będziemy mieli punkty.
Dokładnie.
Punkty zostaną w Gdańsku. Musimy zrobić bardziej interaktywny kanał.
Co robimy? Dzień z?
Nie, będziemy robić tak.
O, to też dobre jest.
Dzień z?
Dzień z.
Ale z interaktywnym kanałem to wymyśliłem tak, że kibice, czyli wy, musicie pisać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. Bo ogólnie to co, no tak sobie nagrywamy, trochę nudnawo jest pewnie dla niektórych. I, i to może coś wymyślicie fajnego, na przykład, nie wiem, chcecie, żeby Rudy skoczył na, na bungee bez liny czy coś.
O, na przykład. Tak jest, wszystko jest do zrobienia.
Albo Archie, Archie, ty...
Dla kibiców wszystko.
A, a umiesz ugotować bulo?
Co zrobić?
Bulo ugotować.
Co to jest bólu?
Bulo dla wtajemniczonych to jest takie danie z cebulą. To jesteśmy zmęczeni, ale no nic, no cóż, fragmentami,
Momentami było dobrze.
momentami było dobrze. Będzie dobrze.
Witek, powiedz coś do kamery, do swoich fanów, głównie swoich.
Cześć.
Wszyscy są twoimi fanami.
Wszyscy moi fani y, serduszka na Facebooku zostawcie.
Jeden dzień odpoczynku i zaczynamy.
Jeden dzień, tak, jutro poniedziałek, dzień odpoczynku. Chłopaki w Makao grają z tyłu. Ja to dalej nie rozumiem fenomenu tego.
Tam. O.
Dobra, jeszcze raz prośba do fanów. Musimy zrobić interaktywny kanał. My zostawcie w komentarzach na Facebooku, YouTubie i gdzie tam jeszcze będziecie to widzieć propozycje na jakieś challenge, zabawy i tego typu różne y, atrakcje, które wam się będą podobały w drodze.
Pomysł.
Coś wybierzemy, jak będzie coś fajnego. Była walka, było zaangażowanie, będzie lepiej, tylko i wyłącznie.
Następny mecz będzie lepszy.
Eliasz.
Nie będzie.